Witam Was, moi drodzy, jest piątek, po niedzieli znowu piątek, po tym czwartku wolnym jest piątek, ja zabieram się do pracy, mam nadzieję, że nie śpicie. Dzisiaj trzeba było zabrać się za serwisy, a dzisiaj jest bardzo ambitny temat, bo klient zapomniał hasła, nie wiem, czy zmienił hasło, czy cokolwiek było przyczyną, że zapomniał tego hasła w Dellu X P S-ie. Laptopa nie będę Wam przedstawiał, ale zobaczymy, czy za pomocą starego Hiren's Boota oprogramowania, chyba dwa tysiące szósty rok wychodziło, znalazłem tą płytę, czy uda nam się ściągnąć hasło i uratować klientowi w dniu dzisiejszym życie. Jest to, <laughs> jest to laptop yy, firmowy, więc dzisiaj ma bardzo dużo rzeczy do załatwienia. Zobaczmy, słuchajcie, jest to laptop Della. Dość fajny model był swego czasu. Hasło jest zapomniane, nie wiemy, co to jest za hasło. Ja znalazłem, słuchajcie, stare oprogramowanie, Hiren's Boot się zwie, z roku, z tego co tam jak się uruchomiłem raz w dwa tysiące szóstym i zobaczymy, czy za pomocą takiego starego oprogramowania Windowsa siedem Home Premium ściągniemy hasło z partycji Windowsa. Ja go uruchomię ponownie, wybutujemy z napędu i zobaczymy, czy uda nam się ściągnąć hasło i czy uratujemy mu dzisiejszy dzień pracy. Mam nadzieję, że Wam wczorajszy dzień minął fajnie. Mnie też minął dość spokojnie. Trochę popracowałem, ale nie za dużo, więc zabieram się dzisiaj. Dzisiaj też jest piątek, jutro sobota i działamy dalej, ale musi, muszę ogarnąć tę większość tych serwisów, żeby jakoś dotrwać do, do, do popołudnia, a jest dzisiaj naprawdę sporo pracy. Jeszcze mam swoją pracę związaną z kursem. Dobrze, to zobaczmy teraz. Uruchomimy go. F dwanaście, wywołujemy tryb bootowania. Jest, poszło. I teraz zobaczmy. Płyta jest w napędzie, to jest Hiren's Boot na starym nośniku D V D, który jest naprawdę już zorany, ale da sobie raczej radę ten sprzęt, żeby go odczytać. No i zobaczmy. Było, jest, dobra. Bootujemy. I mamy coś takiego, ja pamiętam, aha, to jest Password and Registry Tools, dobrze mówię? Tak, to i Active Password Changer. Tego zawsze używałem. Zobaczcie, jakie to jest stare oprogramowanie. Czy ono nam znajdzie, spróbuję i zobaczymy, czy ściągnie nam w ogóle hasło, które klient zapomniał. Sam jestem ciekawy, tak samo jak wy, z lokalnego, czyli jedynkę potwierdzamy z, nie z recovery, tylko z pierwszego. Jeden i jedziemy. Please wait. Nie wiem, ile to potrwa. No sprzęt jest wydajny, także jest on oparty na Core i siedem, jakbyście zobaczyli. O, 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 Core i siedem. Także no wydajność sprzętowa jest. Ale czy w ogóle da sobie radę to stare oprogramowanie do ściągnięcia hasła z tego sprzętu? Przy piątku fajna praca. Mam nadzieję, że jakoś zrobimy, że dostanie się klient do tego swojego systemu operacyjnego.
Sam jestem ciekawy. No musimy już się wstrzymać, bo może być to proces długotrwały, ale nie, nie chciałbym przerywać filmu, żeby to zrobić jednym ciągiem. Mamy trzy minuty. Dajcie mu szansę. Mam nadzieję, że do pięciu minut damy radę, żeby ściągnął, żeby znalazł, bo sama procedura ściągnięcia, trzeba jeszcze tam parę rzeczy potwierdzić, ale jestem sam ciekawy, czy to będzie możliwe. Kiedyś robiłem to w starym, jakiś czas temu robiłem to w jakimś starym H P ku. No trwało trochę, tylko że tamten sprzęt był dużo mniejszej wydajności niż ten X P S Dell. No i tam chyba z pięć minut to trwało. No jeżeli się to przedłuży, to najwyżej zmontuję film do kupy i będziemy patrzeć dalej. Mamy cztery minuty filmu od samego początku z moim gadaniem, jeszcze nic nie znalazł. Ale no, chwilę, chwilę, musimy to jakoś ogarnąć. No dalej. No nic, mamy cztery dwadzieścia sześć, żeby nie przedłużać. Zobaczmy, czy coś się zmieni do pięciu minut. Jeżeli do pięciu minut nie, to zakończę nagrywanie i ten nudny kawałek zrobię już bezpośrednio, a zmontuję Wam ten film do kupy. Będzie więcej pracy przy tym, ale dobra. No mamy pięć minut. Dobra, to niech sobie to idzie i zobaczmy. Ja Wam później zdam relację, ile to jeszcze po tych pięciu minut yy, działało, no i czy uda się. Także do zobaczenia za sekundę. Słuchajcie, no trwało to chyba z trzydzieści minut. Jakby <laughs> to nagrywał, to by był mega długi film. Coś wykryło. Potwierdzimy Enter. I teraz tak. Wbudowane konto administratora, wbudowane konto do dostępu do komputera dwa. dwa. Enter. Potwierdzamy. No niby tak. Zobaczymy jeszcze. Nie, to jest tylko do wbudowane, do, tylko tutaj. Jeszcze zobaczymy to tutaj jeden. Potem też ściągniemy Y. Ok, dobra. Tak bym go pozostawił i zobaczymy, co będzie się w tym momencie działo. Ja go teraz, słuchajcie, zrestartuję całkowicie. Ok. Nie będzie. I teraz niech zabutuje z dysku twardego i zobaczymy, czy, czy hasło będzie Wymagane czy nie? Czy to oprogramowanie z dwa tysiące szóstego roku poradziło sobie z Windowsem siedem Home Premium, żeby ściągnąć hasło użytkownika, czy też nie? Jeżeli tak, mamy, mamy możliwość <laughs> zrobienia tego sami. No, jestem bardzo ciekawy, tak samo jak wy. Ale myślałem, że to szybciej, szybciej zadziała niż tak długo, bo tutaj to jednak, powiem wam szczerze, zrobiłem wiele innych rzeczy i dopiero, i dopiero zobaczyłem, że, że znalazł coś. Dobra, jestem sam ciekawy. No jest, słuchajcie, brak, brak jakiegokolwiek hasła. Czyli można to jak skwitować. Zwycięstwo. Stare oprogramowanie, które było z dwa tysiące szóstego roku, mamy dwa tysiące osiemnasty czy dziewiętnasty, ja zawsze mylę daty. Nie wi-, dobra, dziewiętnasty chyba jest, <laughs> tak mi się wydaje. Udało się. X P S będzie dzisiaj działał. Klient będzie mógł sobie ponownie wbudować hasło i działa. Podeślijcie treść dalej, bo, bo czasami klienci no nie wiedzą co zrobić, to recovery i jadą z tym tematem, że wszystko zostanie utracone, a tak tutaj widzicie, wszystkie katalogi klienta są na pulpicie, hasła brak, może używać komputera. Dziękuję za Wasz czas, miłego ponownie weekendu Wam życzę. Jutro oczywiście ja pracuję, bo ja ciągle pracuję. Na pewno jakąś treść podeślę. Mam nadzieję, że nie będę znudzony, chociaż dzisiaj, dzisiaj mam tak dużo pracy, że jutro mogę być całkowicie wypompowany energetycznie, ale miłego weekendu Wam życzę, jeżeli jesteście w trakcie tego weekendu, bądź nie. A ja zabieram się dalej do pracy i do zobaczenia jutro bądź po weekendzie. Dziękuję za Wasz czas. Dzięki, cześć. Da radę ściągnąć starym oprogramowaniem hasła. <laughs> Da radę, da radę. Słuchajcie, i nie tracąc danych.